Cześć. Bardzo chciałbym zaprosić Cię na pewien kurs. Kurs zacznie się w najbliższą niedzielę i będzie to kurs dotyczący tematu uzależnienia, konkretnie uzależnienia od alkoholu. Kto mnie trochę dłużej zna, doskonale wie, że no właściwie już niebawem od 10 lat prowadzę Bez Zniewolenia. Na początku był to blog, od kilku lat jest to kanał na YouTubie, w którym pomagam ludziom wyjść z uzależnienia od alkoholu. Sam jestem na tej drodze już też od kilkunastu lat. Przez ten czas dużo, dużo w swoim życiu udało mi się zmienić. I w kursie, który zacznie się jutro, będę się dzielił swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i nie tylko swoim, również doświadczeniem gdzieś związanym z osobami uzależnionymi od alkoholu. Będę się tym wszystkim dzielił według pewnego określonego schematu. I ten kurs no trochę pewnie potrwa, ale to nie ma znaczenia, <laughs> nigdzie się nie śpieszymy. I dlatego jeżeli sam gdzieś uważasz, że kurde, no z jakiegoś powodu trochę za dużo tego chlania jest, jeżeli masz kogoś bliskiego w rodzinie, kto gdzieś no trochę za dużo pije, nie? Wiesz, my nie mówimy, że jest alkoholikiem. No bo alkoholik to jest oczywiście, wiesz, jakiś tam taki facet, który spompowany w rowie leży. No tak też bywa. Natomiast statystycznie to jest 10% wśród osób uzależnionych. Większość osób uzależnionych to są ludzie tacy jak ja, <laughs> jak ty, jak twoi sąsiedzi, twoi znajomi z roboty i tak dalej, którzy mają pracę, niekiedy bardzo duże stanowiska odpowiedzialne i tak dalej, i tak dalej. To nie ma znaczenia, no choroba nie wybiera po prostu, tak? A alkoholizm jest chorobą. I w tym kursie będziemy wspólnie przechodzili przez wszystkie różne etapy trzeźwienia i zdrowienia i myślę, że dużo dobrego może się wydarzyć. Więc kurs zaczynamy jutro. Jutro Wam opowiem, czym jest kurs, dla kogo on jest i tak dalej. I jakby podejmiemy już pierwszą pracę, pierwsze działanie. Filmy będą się pojawiały co niedzielę, później być może częściej, no trochę tego materiału będzie do przedstawienia. Ale jeszcze raz bardzo, bardzo Cię zapraszam. Myślę, że dużo dobrego nas czeka. Trochę doświadczenia też w tym mam.
Więc zapraszam Cię na przygodę życia, no po prostu. A jeżeli pójdziesz takimi krokami, które gdzieś tam będą zasugerowane w tych filmach, to być może w ciągu kilku miesięcy Twoje życie nabierze takiego wymiaru, którego nie jesteś w stanie sobie zbytnio wyobrazić. A uwierz mi, wiem, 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 co mówię. Ale oczywiście więcej dowiesz się w kursie. Także wszystkie linki są pod filmem. Zapraszam Cię na YouTube, na kanał Bez Zniewolenia. Jesteśmy też na Facebooku, na grupie i na Discordzie też na grupie. Ale to wszystkiego się będziemy już w kursie dowiadywali. Tyle. Dobrego dzionka i do zobaczenia. Cześć.